Dzisiaj kurwa takim zapierdalamy. Nie wiem, czy będzie widać, wyjeżdżają. Siemaneczko, moi drodzy. Sorry, że długo nie nagrywałem. No już te cztery miesiące. Ale nie było kiedy, nie było czasu. A dzisiaj wam chcę powiedzieć takie trochę, pokazać trochę taką odskocznię od, od tego mojego kanału. Także trzymajcie się i zapraszam do oglądania. Teraz płynę z Irlandii do Anglii. Tutaj możecie podziwiać piękne morze. Może jakieś fale będą, to się obiją o szybę. Mm, powiem wam, że zajebiście. Trzeba było te ciężarówki rzucić, a się na kapitana statku wziąć. O. Super, nie? Nie wiem, jak wam by się to podobało, gdybyście tutaj byli, ale dla mnie to jest hipnotyzujące. Zajebiście.
Keep holding out your hands. There's no room beside me. I'm not looking for romance. Say I'll be here, I'll be here. There's no way you'd understand.
Uh.
All I want, all I want, all I want.
Tam też jest ładna choinka. Widać.
'Cause I don't
Barmana. Cały się nie obrócę. No nic, podziwiajmy morze. Szkoda, że tak słabo te fale są. Mogłoby być trochę lepiej. Bardziej. W sumie to już mój trzeci, yy, trzecie płynięcie statkiem, trzecia przeprawa. O, ale fajne uczucie.
Ladies and gentlemen, this is a safety announcement. Due to adverse weather conditions and ship's movement, we recommend all passengers to remain seated and take precaution when moving around passenger areas. Please use the trays and lids provided when carrying hot food and drinks.
Powiem wam, że wyszedłbym z wami na zewnątrz, obok, ale wywialiśmy z portu,
Thank you.
yy, to ciężko się było na nogach utrzymać na pokładzie, tak wieje, a tutaj to raczej mógłby być problem. Taką pięciominutówkę wam nagram i wystarczy.
No one wants to be lonely, but what am I to do?
Teraz kiepsko widać, bo
I don't wanna
szyba się zabrudziła już, znaczy zabrudziła, bardzo,
When I'll be there, I'll be there.
bardzo rosą jest pokryta.
But all I want,
Także trzymajcie się. Tyle wystarczy, bo już chyba lepszych fal ujęć nie będzie. Dorzucę chyba jakiś filmik nawet z nocy, jak płynąłem do Irlandii. Tam trochę bok statku fajnie wyglądał, fajnie się fale rozbijały. I co? I pamiętajcie, filmik z innej tematyki, ale pamiętajcie o technice rolnej, bo wrócimy z jakimiś nagraniami ze stodoły, z przyszłego warsztatu. I oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów, którzy jeszcze nie zapomnieli o Chrisie. No i jeszcze pozdrowienia dla Józia i dla wszystkich chłopaków z firmy. Trzymajcie się, cześć.